Jeżeli właśnie siedzicie w samochodzie, a za oknem pojawia wam się taki widok, no to nie może być inaczej, że jesteście w Finlandii po prostu.
Po ponad czterdziestu dniach pobytu w Szwecji nadszedł czas na zmianę, a konkretnie zmianę kraju. Podążając przez szwedzką Laponię, przekroczyliśmy granicę w miejscowości Muonio. Finlandia przywitała nas tym, z czym kojarzy nam się najbardziej, a konkretnie wszechobecnymi reniferami. Te przyjazne zwierzaki, niezważające na nikogo i na nic, spowodowały, że uśmiech natychmiast pojawił się na naszych twarzach. Na fińską Laponię mieliśmy konkretny plan. Przez najbliższe dwa tygodnie chcieliśmy zobaczyć część znajdujących się tutaj parków narodowych, z których niewątpliwie Finlandia słynie. W Finlandii znajduje się ponad czterdzieści parków narodowych. My zawitaliśmy do kilku z nich. W tym filmie pokażemy Park Narodowy Pallas-Yllästunturi, który jest trzecim co do wielkości parkiem narodowym Finlandii i zajmuje powierzchnię tysiąc dwudziestu kilometrów kwadratowych. Zobaczycie też, jak wyglądają chatki, gdzie każdy turysta może przenocować na szlaku za zupełną darmochę. A na samym końcu pokażemy nietypowe miasto, które aktualnie przenosi się poza miasto. Dlatego zostańcie z nami do końca.
Dobry, witamy w Finlandii. Właśnie dziś przekroczyliśmy granicę szwedzko-fińską i, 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 i jesteśmy w kraju Suomi, w parku dokładnie Pallas-Tunturi.
Jesteśmy w kraju Suomi. Dwuczłonowa nazwa to bardzo trudna.
Dwuczłonowa nazwa Pallas-Tunturi coś tam. Eee, idziemy w tej chwili do informacji turystycznej. Park jest przepiękny, jeden z największych w Finlandii i najstarszy być może, albo jeden z trzech najstarszych.
Najstarszy chyba.
Wybraliśmy sobie szlak około osiem i pół kilometra. Ponoć wymagający, aczkolwiek co to dla nas, takich traperów. I jesteśmy chyba... U...
Renifery.
Gdzie?
No tu.
To nie są żywe.
No jak nie ruszają się?
Co ty gadasz?
No co?
O, Ania mówi, że to żywe.
Jezu, o co?
A tu mają, no faktycznie żywe, zobaczcie. Zobaczcie, ile reniferów tu stoi. Ludzie łażą z psami, psy się frustrują, a renifery mają to w poważaniu. Odpoczywają sobie ciapy w słońcu, zamiast się schować do cienia. A tu idzie największy. A te barierki to są po to, żeby nie wlazły do tego, e, żeby nie wlazły do tego hotelu, bo one ewidentnie się ustawiają przy tych tutaj barierkach. Chyba mają tutaj swój, ludzie im może przynoszą coś do żarcia, nie? Albo co? Ale zobaczcie te jakie poroża.
O, ale ma wielki poroża, są większe niż on. I tak wchodzimy na szczyt. Podejście dość mocne. Prowadzone pod stokiem, pod e, wyciągiem. W oddali widać Szwecję, bo to zaledwie trzydzieści kilometrów od granicy jesteśmy. A tu idzie Nusia, która dzielnie walczy z przeciwnościami losu. Jak to w życiu bywa, jak na złość dopadł nas, nas deszcz. Na szczycie uświadczycie taką tablicę w Fińsku z informacją o tym, że Olimpiada się odbywała w Helsinkach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Ten deszcz pewnie zaraz przejdzie, bo w oddali widać słonko, więc nie przeraża nas to. A szczyt, co by nie było, w znaczności, że jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy, nazywa się Taivaskero. Główny szlak przez cały park ma pięćdziesiąt pięć kilometrów, bardzo popularny ponoć wśród Finów. Zaczyna się w miejscowości Heta, pięćdziesiąt jeden kilometrów stąd, a kończy w hotelu Palace, czyli tam gdzieś w okolicy tego, gdzie my spotkaliśmy renifery. Szlak ten z reguły jest dzielony na kilka dni. Po drodze są domki, takie jak już było widać w Szwecji. Tutaj też jest bardzo, bardzo dużo takich domków, no, gdzie można nocować i ludzie z reguły sobie rozbijają ten szlak na cztery pięć dni. Taka ciekawostka, w tej miejscowości Heta, jak się zaczyna szlak, to najpierw trzeba przepłynąć jezioro. Są tam e, jacyś ludzie, którzy tam za parę groszy prze, przez to jezioro przerzucają. Jedna z rzeczy, które nas urzekają na takich szlakach, to to, że na przykład, zobaczcie, nie wiem, gdzie widać, o, tu idziemy, tam jest mniej więcej już nasza meta, a tam, tam w oddali jest renifer. Już chyba widać lepiej, zaraz będziemy blisko chyba. Renifery generalnie nie boją się ludzi, więc możemy śmiało do niego podejść, nie będziemy mu przeszkadzać rzeczywiście. Ale ma wielkie poroża. Kawał reniferska. Zobaczcie, jaki gałgan wielki.
Czytaliśmy sobie trochę o tych reniferach i to, co tutaj widzimy, ten płotek, to albo to jest na przykład yy, granica między jedną yy, zagrodą, że tak powiem, yy, reniferów, a drugą właśnie, mam na myśli różnych gospodarzy, bo jak się okazuje, pomimo że te renifery to sobie wydaje się tak łażą wszędzie, to jednak one mają ograniczone terytorium.
Hej.
I teraz na przełomie maja, czerwca rodzą się młode reniferontka. I jak trochę podrosną, to są gromadzone w jedno miejsce i być może, może to jest właśnie też i to miejsce, bo taki ma kształt jakby koła. Tu Mati mówi, że to jakaś brama, więc może tutaj je wpuszczają i wypuszczają po to, żeby je znakować, bo jak się przyjrzeć, to każdy renifer jest oznaczony, ma jakąś zawieszkę, ale ma też coś, taki odpowiednik chipa przy uchu. Każdy, jakby, każde gospodarstwo ma swój znak i one są oznaczone na uszach.
Idzie z nami Gajus, proszę. Z Gajusem mamy taki problem, gdybyście jechali do Laponii, czy do Szwecji, czy do Finlandii. O tej porze roku, czyli przełom czerwiec, lipiec, to tu jest od groma muszek, komarów i muszki diabolicznie obskakują Gajusa, gryzą. Ma pełno jakichś takich dziwnych śladów po gryzieniach, trzeba ją ciągle chować do samochodu. Ja też jestem cały pogryziony, także uczulam, żeby wziąć coś na tego typu insekty. My, my niby coś mamy, no ale tego jest tak wiele, że ciężko się przed tym uchować. Góra, na którą weszliśmy, ma zaledwie siedemset pięć metrów, a yy, widoki są na całej trasie przepiękne, ponieważ tutaj wszędzie yy, są odkryte tereny, nie ma lasów, dlatego się wydaje, jakbyśmy nie wiadomo jak wysoko byli. Na tutejszych szlakach znajdziecie wiele domków, szczególnie na tym głównym szlaku są domki, w które można normalnie wejść na trasie, przenocować, yy, ale są też domki, gdzie wcześniej trzeba podjąć rezerwację. Tych domków generalnie jest cała masa. Mapę można dostać w Centrum Informacji Turystycznej tutaj przy hotelu, ale też do ściągnięcia na stronach internetowych yy, fińskiej organizacji. A tutaj podchodzimy, bo widzimy jakieś trzy, skupisko trzech. Teraz zobaczymy, o co tu chodzi. Tu jest... Aha, tu mamy toalety suche. Zobaczcie, jak to wygląda. W środku wygląda dość normalnie. Wszystko w drewnie, elegancko, czysto, schludnie. Tutaj kibelek, instrukcja obsługi, jak się tym posługiwać. Yy, tutaj no, robimy co chcemy, a tym generalnie zasypujemy. Zasypujemy nasze tutaj wypociny. No i oto cała filozofia. Nie wiem, skąd oni tutaj biorą, bo jak widziałem w poprzednich parkach było całe to wypełnione. To pomieszczenie tym, a tu jest tylko jedna porcja. No zobaczymy w innych kibelkach. Nie widziałem, być może w którymś z tych pomieszczeń pozostałych budynków jest e, są te takie trociny, powiedzmy, którymi się to uzupełnia. Że tu zobaczmy, bo tu jest takie pomieszczenie dość duże z drzwiami odsuwanymi.
A nie, tu są te wszystkie pojemniki, widzicie to z tyłu pokazane, jak, jak to wygląda. Te toalety suche z tyłu i tu są pojemniki, które są napełnione. Aha, a tutaj w workach są te trociny, którym się zasypuje swoją robotę. Później tu wymieniają od tyłu te wszystkie kibelki. A tutaj koło toalet jest domek. Teraz zobaczymy, co to za domek. Czy to jest taki do wynajęcia, trzeba wcześniej zgłosić się i zarezerwować, bo takie też są, czy po prostu taki się idzie z marszu i można wejść.
Ta chata może być używana tylko, kto zabukował wcześniej
Okej. Czyli trzeba...
w okresie w ogóle wypożyczeń.
Za... Dobrze. O, widać, coś tu widać, zobaczcie. We środku jest palenisko, tam dalej. O, tu jest palenisko, w oddali jest aneks kuchenny. A na prawo i lewo są miejsca do leżenia. Pewnie... O, piękne. Palenisko na środku, klimat mega. Więc te chaty akurat konkretnie trzeba wcześniej zabukować, przynajmniej tą, co widzieliśmy. Gdybamy, że te dwie, tą i tą również, ale żeby nie było, podejdziemy, zobaczymy. Yy. O, tu jest chyba otwarte. Zobaczmy z ciekawości. Aniu, zademonstruj proszę, otwórz drzwi, wejdźmy. O, wchodzimy. Wchodzimy do środka. Nie. Mm, ale pięknie pachnie drewnem. Kurczę, jak w tych saunach ichszych. E, śpi się tutaj, kładzie się wzdłuż chyba tych ławek. Pewnie jak jest więcej ludzi, można też na ziemi. Raz, dwie, trzy, cztery. Myślę, że cztery do pięciu osób tu się mogą skimać na tych ławach. Ania mówi, że to nie jest do spania, ale myślę, że jak ktoś chce się przespać, to nie ma z tym problemu, bo są karimaty, więc moim zdaniem jednak to jest do spania.
Ale może karimaty są. Może być, że tutaj.
No więc takie chaty na szlaku można spotkać, pewnie inne też. Ta jest akurat za free, poprzednia z aneksem kuchennym była yy, pewnie też może za free, ale trzeba zabukować wcześniej.
W wyjątkowych przypadkach może zostać na noc. Wyjątkowych.
Czyli jak nie macie już gdzie spać, a musicie, no to tutaj można się
I ta chatka nie może być zabukowana, dlatego trzeba zrobić miejsce dla wszystkich, którzy tu przyjdą.
Okej. No, czyli to jest ogólnodostępne.
A psy też mogą być, ale jeżeli pozostali uczestnicy wyrażają zgodę.
Idziemy zobaczyć jeszcze kolejne pomieszczenie.
Tu jest popiół.
Co to jest?
Tu się wkłada popiół.
No, no to tutaj można włożyć popiół, gdyby było trzeba oczyścić. Komary żrą, więc ciągle coś trzeba. O, udało się. No, jest pojemnik na popiół, więc śmiało można to teraz zamkniemy. No, przy ostatniej chatce mamy mapę całego parku. Park się nazywa Pallas-Yllästunturi. Eee, Macie jego obszar, duży park. Kiedyś to chyba były osobne dwa parki, one się połączyły. No ale cały szlak, o którym wspominaliśmy, idzie z miejscowości Hetta. Dzisiaj się to nazywa Enot, Enotkio, czy jakoś takoś. Tu trzeba przepłynąć przez rzeczkę, tak jak mówiłem wcześniej. Znaczy przepływa się przez jezioro czy rzeczkę i potem tym czerwonym się idzie wzdłuż całego tego terenu. A teraz wejdźmy tu jeszcze.
Nie jest tak prosto.
O, tu jest na przykład, zobaczcie, kłódka, więc tu nie wejdziemy. Tutaj jest chyba, tak jak jest pokazane, gdyba jest chata ogrzewana, do której można wejść tak jak do tej poprzedniej. Nie, to jest skład drewna. A, czyli tu można przyjść. Zobaczcie, ile drewna, ładnie popakowane, wszystko. Nie trzeba sobie ciachać, wszystko jest przygotowane. Cały skład drewna, wszystko w woreczkach. Bierzesz, palisz. Dobra. Także takie miejsce na szlaku jak najbardziej można spotkać, wypocząć, ogrzeć się, przespać i pójść sobie następnego dnia dalej. Takich miejsc jest wiele na tym, w tym parku, więc myślę, że taki odcinek, ten główny, który tu jest cztero-pięciodniowy do przejścia, no to sam fan iść takim odcinkiem i się bawić. Jeszcze muszę, bo już to jest coś, za co kocham Finlandię i parki narodowe, ale nie tylko, bo w Finlandii to jest widok codzienny. Wracamy już do samochodu, do szlaku, do samochodu, do Rosomaka. A tutaj sobie człapią wzdłuż drogi dwa renifery. No po prostu to jest tak naturalne, tak piękne, tak dzikie, że nie wymaga komentarza. Po prostu uwielbiam za to Finlandię. Dziś jesteśmy w południowej części parku, trzeci dzień. Do pokonania mamy odcinek około ośmiu kilometrów. O, to taką macie zawsze wzmiankę wchodząc. Jak jesteście z psem, to jest informacja witanie się z psem, hello dog i prośba, jak on się ma zachować. Jakiś czas szlaki się rozchodzą, tu gdzieś w lewo można pójść, my tędy nie pójdziemy, bo tutaj byłoby trzeba pójść dookoła jeziora. Okazuje się, że szlak jest dość wymagający, przynajmniej na tym odcinku. Idzie się w tej chwili, zobaczcie, takim, tam w oddali widać turystów, takimi kamlotami w takim, powiedzmy, wąwozie z kamieni. Idziemy stamtąd. Takie szaleństwo po prostu. Szaleństwo. Ale chyba, chyba widać już końcówkę. Widok jaki jest. Każdy widzi. Weszliśmy na górę. Przyznamy szczerze, że dawno, nie wiem czy kiedykolwiek takim szlakiem wchodziliśmy.
No ja nie.
No ja chyba też nie.
Taki mamy na myśli bardzo kamienisty, bardzo stromy i długi przede wszystkim.
Tak. Dokładnie. To nie, wygląda, nie wyglądało jak szlak, chociaż potem oznaczenia były, słupki pobijane.
Gdyby nie te słupki, to byłoby to pod...
Tak.
Ale widać, że wszystkie dookoła, zresztą cały park to jest taki kamienisty. Ta góra naprzeciwko nas, zaraz pokażę, a tamta też jest w sumie cała z takich kamlotów jak to. Trochę jak połoniny bieszczadzkie, ale całość z kamienia. Po prostu wszystko z kamienia. Teraz kilka zdań o tym, co tak bardzo mnie tutaj kręciło, jak jechaliśmy jeszcze na początku, no około, około dziesiątego maja. Jednym z takich, yy, jedną z takich ciekawostek, które chciałem poznać, to był, jak wygląda dzień polarny, czyli to, jak jest całą noc jasno i w ogóle wow. Wyobraźcie sobie, że teraz jest yy, godzina za pięć dwunasta dokładnie, bo tak było przed chwilą, jak wychodziłem z Rosomaka. Jest tak, jak za mną widać i tak jak widać dookoła. Słońce nie zaszło, co prawda my tutaj nie widzimy, bo jesteśmy w górach i gdzieś tam za nami jest, są drzewa, lasy, no ale spójrzcie, tam w oddali widać, jak sąsiedni szczyt jest oświetlony. O, proszę. Jak jest generalnie jasno, to jest godzina, dochodzi dwudziesta czwarta w tej chwili i to już się nie zmieni. Może słońce będzie lżejsze, w sensie słabsze, ale cały czas jest tak samo jasno. I tak jest całą noc. I przez już tak ostatnich tydzień, no ponad tydzień, ta noc wygląda tak samo. Dziś przyjechaliśmy na obiad do jednej z chatek w parku, aby poczuć odrobinę chociaż tego, co czują prawdziwi piechurzy, jak tutaj chodzą. Drewno jest niezwykle suche i pali się momentalnie, a pachnie jak w saunie fińskiej.
Przechodzimy do konsumpcji. Nasze polowe jedzenie, kiełbaska, ziemniaczki przygotowane, mizeria do tego. Także zapraszamy do stołu. Dziękuję. No i pojedzone. Kontynuując naszą podróż po szwedzkich terenach, dotarliśmy na północ do miasta Kiruna, które jest największym miastem szwedzkiej Laponii. Mieszka tutaj około piętnastu, osiemnastu tysięcy mieszkańców. Zwana też jest biegunem zimna, ponieważ temperatury tutaj spadają bardzo, bardzo nisko. Nie jest niczym nietypowym, minus dwadzieścia stopni zimą.
W związku z tym, że w Kirunie jest kopalnia, największa na świecie rudy żelaza, podziemna kopalnia, niestety wiąże się to z różnymi geologicznymi ruchami i w dwa tysiące czwartym roku zrobili badania, jakaś tam górnicza firma zrobiła badania ekspertyzy i stwierdzono, że jest, stanowi to, że, że dalsze prace w tej kopalni będą stanowić zagrożenie dla, dla miasta Kiruny, dla całej społeczności, dla ludzi, dla szkół, szpitali i, i centrum, i między innymi też dla tego kościoła. I miasto to postanowiono, że aby ta kopalnia mogła dalej funkcjonować, no to zdecydowano się na pewien nietypowy ruch, a mianowicie na przeniesienie pewnych części tego miasta. I między innymi ten kościół zostanie przeniesiony. Tam w środku jest młody mężczyzna przewodnik, który to mi powiedział, że w przyszłym roku na wiosnę kościół zostanie zamknięty i zostanie on przeniesiony gdzieś poniżej jest cmentarz jakiś, ale nie wiem, nie wiem dokładnie gdzie, i tam zostanie ten kościół ulokowany. I te prace mają się zakończyć około dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Na osiemnaście tysięcy mieszkańców, jedna trzecia, czyli około sześć tysięcy będzie się, zalicza się do tej, do tej przeprowadzki.
Relokowało, no.
No, sytuacja jest dość oryginalna, bo też centrum miasta zostaje przeniesione, więc no, nie spotka...
Więc pewnikiem jak ktoś przyjedzie za kilka lat w te miejsca, to już nie będą one w tym samym miejscu.
No, więc być może jak będziecie tutaj za parę lat, no to to miasto będzie wyglądało już w jednej trzeciej inaczej niż teraz wygląda. A na pewno ten kościół za nami już nie będzie za nami, tylko będzie zupełnie gdzie indziej. Tu widzicie ratusz przed, przed przenosinami, a tu już ratusz w nowym miejscu po przenosinach. Widać, że wieża zegarowa pozostała ta sama, a cała reszta jest nowiutka.